Siema, tutaj znowu Fidziu i Dawson.
Dzisiaj zajmiemy się kopalnią. Domek uważamy na razie za skończony, na razie taki wystarczy.
Będziemy musieli wydobyć trochę węgla i żelaza.
No, z węglem bywają problemy, ale to zobaczymy. No to bez zbędnego wijania przechodzimy do kopania. Przepraszamy za trochę słabą jakość odcinka wrzucanego wczoraj. To był nasz pierwszy odcinek, tak jak już mówiliśmy.
Słychać lekkie szumy, ale da się wytrzymać.
Staraliśmy się odszumić maksymalnie audio, jednak wyszło jak wyszło. Jednak nie zniechęcamy się tym, dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek. Może trochę nudny, bo kopalnie, ale...
Chcieliśmy nagrać, nie mieliśmy co robić.
No, stwierdziliśmy, że pokopiemy. Dzisiaj koniec roku. O, tutaj się pochodnie skończyły, muszę skoczyć po nowe.
Będą patyki potrzebne, to pójdziemy sobie po drewno.
Znaczy węgiel ekologiczny, to idziemy po drewno i zrobimy węgiel drzewny. Bo się jeszcze ekolodzy przyczepią. No i biję drewno ręką.
Później jak już będziemy mieć trochę materiałów, pomyślimy o jakimś lepszym domku. Z kamienia, może z cegły.
I o magazynie.
O, przede wszystkim.
Może w następnych odcinkach wybierzemy się w poszukiwania gliny.
O, właśnie.
Jakąś podróż. No jak to jeden osobnik, który grał w Minecrafta, kiedyś mówił, glina cenniejsza niż złoto. No i tak sobie gramy. No tutaj sfailowałem. I 8 pochodni i dalej idziemy kopać.
Na początek chyba tyle starczy.
No. Naprawdę podoba mi się ten tekstur pack. Bardzo umila grę.
A dzięki komu go masz? O, no.
No, Dawid mi go polecił, tak. No, tak kopiemy. Jeśli chodzi o nasze plany, to planowaliśmy wrzucić jeszcze odcinki z innych gier. Na przykład Dawid myślał o...
Borderlandsie.
I byśmy tam nagrywali multiplayer, tak?
Tak, kooperację.
No, ja jeszcze w tą grę nie grałem, muszę spróbować. Koniec.
Całkiem ciekawa.
Tak, tylko niestety ja w ten piątek wyjeżdżam i będziemy musieli przerwać chyba nagrywanie, chyba że Dawid coś sam nagra, ale nie wiem, czy uda mi się go namówić.
Wątpię.
No, ale tak, nagrywamy, nagrywamy, może coś z tego będzie.
O, trochę ciemno się zrobiło, trzeba dać pochodnie.
To już, proszę. Proszę. Podziękuj, a nie.
No i tak się wkopiemy w dół, myślę, że...
Aż coś znajdziemy. Coś ciekawego.
No...
Jakiś skarb.
Skarb. Albo dwa skarby. No i później jakiś pokoik i będziemy się w bok kopać.
Ale to jeszcze na razie nie teraz.
O, żelazo chyba?
Tak, żelazo.
To jest żelazo na tym teksturpaku, tak?
Tak.
O, więcej żelaza.
Dobrze, dobrze.
Trochę FPS-y chyba spadły, ale to...
Wszystko przez Frapsa.
No.
Jednak potrafi zmulić komputer.
Chyba będziemy myśleli nad innym programem do nagrywania, ale na razie chyba daje radę. No. To żelazo chyba się na razie skończyło.
Kopiemy.
No, dalej a nie, znowu żelazo, tam widzę z lewej. Najpierw tu sobie wejście zrobię i kopiemy tam. O, nigdy nie kop pod sobą, tak? A, ja mogę. Myśleliśmy, czy wrzucać odcinek z kopalni, no ale... No co?
Nie mieliśmy innych pomysłów.
No. A że na siłę chcieliśmy coś wrzucić, to wrzuciliśmy z kopalni. I dalej kopiemy w dół. No jakże inaczej. Myślę, że jak uzbieramy więcej żelaza, to sobie zrobimy kolejkę na dół.
Ale to później.
W następnym odcinku może schody na dół. Jednak schody to duże uproszczenie, nie trzeba tyle skakać.
Się wybierzemy już na pewno na poszukiwanie gliny.
Mniejsze. Tak.
W okolicy.
44 stopień.
Do 40 się tak może pójdzie.
No, też tak myślę. Znaczy, aż się kilof rozwali, ten kamienny, drewniany nie będziemy kopać.
Chociaż światełko, bo się ciemno zrobiło.
Tak.
Dobra, pokopiemy tym jeszcze chwilę.
O, kilof się rozwalił. No, jeszcze chwilę tutaj wyrównam. I w następnym odcinku będziemy planować budować magazyn. Więc jeszcze w tym odcinku skoczymy po trochę drewna. Myślisz, Dawid, że to jest dobry pomysł?
Tak, myślę, że jest to dobry pomysł. Aczkolwiek...
Aczkolwiek najpierw musimy znaleźć glinę, bo nie będziemy budować magazynu przy tym domku, bo potem gdzieś indziej pewnie wybudujemy. Bo jak widzieliście, to miejsce było wybierane na zasadzie tutaj? No tutaj. <laughs> Znaczy nie, było na zasadzie, że Dawid chce koło wody. No, jeszcze kilof, tutaj zrobimy siekierę i lecimy na karczowanie lasów. Kiedyś byłem drwalem. <laughs> Mój tata też był drwalem. Zostawimy zbędne rzeczy w skrzynce. Byśmy przetopili żelazo, ale nie ma węgla.
Się nie udało niestety w jaskini znaleźć. W kopalni, sorry.
No.
O, drzewo nasze chyba wyrosło. To jest to? Tak, to nasze.
Tak, to jest to. No, to tak myślimy, że odcinki są w miarę na poziomie.
W miarę.
W miarę. Znaczy na naszym poziomie.
O.
O, świnia. I myślimy właśnie wrzucić z tego Borderlandsa kooperację, tak?
Borderlandsa. Tak.
A co tam się robi?
Fabułę można przechodzić maksymalnie w 4 osoby.
Będziemy w dwóch przechodzić?
Mhm, tak myślę.
I co tam się robi? Na przykład jakiś przykład misji? Czy czegoś? To są misje, tak?
Tak. No na przykład trzeba zabijać różne bossy.
I mamy się przygotować na długą grę, tak?
Tak. W grze jest nieskończona ilość broni. Wybór bardzo.
Noże są?
Misie też są ciekawe.
Są noże?
Są.
My nadal wydobywamy drewno. Sikierą. Wyższa szkoła jazdy. Można się skaleczyć.
Drewno zawsze się przyda do czegoś.
O. Myślę, że połowa dnia już za nami. Trochę czasu w kopalni, trochę w lesie.
I niedługo odcinek będzie się kończyć.
No tak.
Dzisiejszy pewnie trochę nudny, ale jak mówiliśmy, już nie mieliśmy w ogóle pomysłu, co wrzucić. Więc wrzuciliśmy to.
Może jakaś o, tutaj Bóg. Może jakaś propozycja od was w komentarzach, ale to mi nie przeszkodzi ściąć to drzewo do końca.
<laughs> O!
Może jakaś propozycja od was w komentarzach, co mamy zrobić? Nie wiem, jakaś szklarnia by się przydała pewnie.
Drzewo było cwańsze.
Ale spójrz, że ono cały czas jest, a ja już je mam w ekwipunku. Ścięte. Może jakaś szklarnia?
Ale po magazynie.
No. Trzeba mieć gdzie to wszystko składować. I tak sobie gramy w Minecrafta. Ogólnie to już jest drugi odcinek naszej serii. Znaczy drugi dopiero.
Wow.
Myślimy nad tym, aby urozmaicić trochę nasz kanał. Jeszcze do końca tego nie umiemy zrobić, ale myślę, że z czasem nam się uda.
O, tutaj. Próbuję znaleźć nasiona, ale coś nie pyka. Jak się bije siekierą, to mogą wypaść? Mogą chyba, nie?
Mogą, wszystkim.
O, już zachód powoli.
To będziemy kończyć.
Pikselowe, okrągłe słońce zachodzi za pikselowy horyzont. No tutaj ten sam bóg co wczoraj.
Nie wiadomo od czego.
O, już się naprawi. Musimy nad tym popracować. O, tutaj nie wiem, co chciałem zrobić. Ale na ostatnim odcinku zauważyłem, że w drzwiach jest ziemia, więc teraz ją zmieniam. A, deskę. Bo deska musi być. No. Jeszcze chwila, spojrzymy na zachód.
I będziemy się żegnać.
Patrząc na zachód, możemy przemyśleć swoje życie.
Dziękujemy za obejrzenie.
Bo gdy coś się kończy, tak jak dzień się kończy, tak coś innego się zaczyna, tak jak noc się zaczyna.
Nie przerywaj mi. Nie przerywaj mi.
Owce. Owce na tle wschodzącego księżyca. To idziemy spać.
Dzięki za obejrzenie. Komentujcie, dawajcie łapki w górę. Albo w dół, jak się nie podobało.
I przypominamy, że przez 2 tygodnie nas nie będzie. Dobranoc.
Siema.